Sorry, widzowie, ale wyszła no niestety druga część i teraz nagram, jak układam puzzle Toy Story. Dobrze. To ustawiamy tak, żebyście mnie widzieli, jak układam. Bo teraz będę układała puzzle z Toy Story. Dobra, widać coś? Dobra, czekajcie, bo tu jeszcze jest krzywo. Telefon krzywo, później tak będzie krzywo nagrane. I będziecie się później ze mnie śmiali, że filmik jest dziwacznie nagrany. Dobra. To teraz układam puzzle z Toy Story, jak wam mówiłam. Mam nadzieję, że już się nie zatnie. Połowę filmów pousuwałam, te co już wrzuciłam. No to zacznę teraz układać puzzle z Toy Story, tylko je muszę wyciągnąć i poukładać, żeby mi je było łatwiej układać. No i puzzle o Toy Story wyciągnięte. Pudełko z migdantu. O, właśnie tutaj. Tylko czekajcie, robi mi się gorąco. Muszę ściągnąć bluzę, bo mi jest gorąco. Jest mi gorąco. Jest mi ciepło. Żeby zdjąć bluzkę, bo mi ciepło się zrobiło. To chyba dobrze, że mi ciepło się zrobiło. Chodzę się tylko do okna. Bo ostatnio, widzowie, narzekałam, że mi zimno, bo mi ostatnio było bardzo zimno, no ostatnio. Mnie chyba coś brało, przeziębienie może mnie brało i no i tak się stało. Było mi zimno. Teraz mi jest fajnie ciepło. Teraz układam puzzle o Toy Story. Jak byłam młodsza, <laughs> to pamiętam, że ja wszystko chciałam mieć z Toy Story, bo ja tą bajkę lubiłam. Tak teraz lubię tą ekipę i Gwiezdne Wojny. To jeszcze tuż przed tym <laughs> lubiłam Toy Story i wszystko chciałam mieć z Toy Story. Dokładnie wszystko. Koszulkę, spodnie, dokładnie wszystko chciałam mieć z Toy Story. Zabawki, no dokładnie wszystko chciałam mieć z tej bajki. Ale później mi to przeszło. Ale tą bajkę dalej lubię. Miałam, nawet oglądałam dużo, dużo, dużo razy. Oglądałam bajkę o Toy Story, bo <laughs> jest fajna i nieraz śmieszna. Ja na tą bajkę Toy Story mam na płycie. Gdzieś jest.
Gdzieś jest, tylko nie wiem po prostu gdzie. Gdzieś jest schowana, ale nie wiem gdzie. Dobra. Chudy. Będzie tu gdzieś chudy pasował? Jeszcze nie. O! Ten puzzle tu pasuje. I tu się zaczął chudy. Tu jest kawałek nogi chudego. A ten puzzle tu jeszcze nie będzie pasował. O, chudy. Mowa o chudym. Chudy tu pasuje. To właśnie tu. Ziemniak. Ziemniak, ziemniak, ziemniak pasuje tu. Koń. Lucky się nazywa ten koń. Nie wiem, tak chyba się on nazywał. Chciałabym to oglądnąć albo książkę przeczytać, bo o Toy Story książka też jest, bo kiedyś czytałam. Dawno temu. Pasuje to tutaj? Nie pasuje. Czekajcie, bo coś tu nie pasuje. O, to tutaj pasuje. Ten kawałek pasuje tu. Ten kawałek, gdzie on będzie? Dobra, ten kawałek chyba będzie pasował. Będzie pasował gdzieś tutaj, ale jeszcze nie. O, ten kawałek będzie chyba pasował. I też jeszcze nie. Czekajcie. Nie chcę pasować. Ten? Nie ten. Co jest? O, ten tutaj pasuje. I tego kawałka co przed chwilą trzymam, to go chyba będzie już można tutaj dołączyć. No właśnie o tym mówię. Że go już można tu dołączyć, bo pasuje. Ten pasuje tu. Na razie się nagrywa. Jest super. Żeby mi się znowu nie zacięło. O, ten puzzle tu. Ten puzzle tu. Ten puzzle tutaj. Co? Nie chce wejść. O, dobra. Wszedł. I ostatni puzzle tu. I puzzle o Toy Story, widzowie, ułożone. I teraz wam pokażę te puzzle. Tylko je przesunę bardziej w stronę drzwi, żebyście je widzieli. Sorry, widzowie, że idę na czworaka, ale wam te puzzle teraz pokażę. To ja muszę przesunąć w stronę drzwi. Teraz akurat się u mnie nawet jakby ktoś teraz chciał do mnie do pokoju wejść, to się nie da, bo jest zawalone puzzlami. I teraz do mnie się niestety nie da wejść. Teraz akurat się tu do mnie nie da wejść, bo jest tutaj teraz zawalone puzzlami.
Muszę to przesunąć, te układanki, które ułożyłam. Muszę z nimi ostrożnie. Czekajcie, może pierwsze te duże, właśnie. Bo ja to robię źle. Pierwsze może te duże. Pierwsze te duże może. O, przesuniemy tą dużą tu. Czekajcie, bo ja to akurat robiłam źle. Te tu. Albo wam każdą będę osobno pokazywała, właśnie. Bo to tak się chyba nie da. Nie wiem w ogóle, czy tak się da. Albo wam te układanki pokażę. Tak. Czy tu jest jeszcze jedna układanka o Bingu? O, jest, dobra. Bo wam te układanki pokażę tutaj. Tak. Tak. Układanka. Teraz może te duże układanki pójdą. Sorry widzowie, ale muszę to ustawić, bo wam chcę te układanki pokazać. Teraz przesuwam układankę Toy Story. Tak. Dobra, i teraz przesuniemy te układanki w stronę konia na biegunach. Teraz układanka ze świnki Peppy. Tu. Teraz idzie układanka z Whisper. Teraz układanka z kotem. Tutaj. Teraz układanka z dinozaurem idzie tu. Dobra. Ułożyłam układanki. Dobrze. Ułożyłam układanki. I w trzeciej części teraz wam pokażę te układanki, jak ułożyłam.